Witam was dzisiaj bardzo serdecznie, z tej strony ja, to jest kolejny odcinek naszej kochanej serii Zagrajmy w Minecraft. Ostatni odcinek wyszedł ponad sześć gigabajtów, czyli, czyli e, bardzo ciekawie. Tak. Ile już mam tego żelaza? Tutaj muszę sprawdzić. O! Dużo. Dobra, misja zbieranie żelaza rozpoczyna się teraz. Tak naprawdę człowiek by... A, człowiek sobie nie wyobraża. Człowiek sobie nie wyobrażał, że, że po prostu <laughs> posiadanie villagerów w ten właśnie oto sposób a, będzie tworzyło farmę żelaza. Bardzo ciekawy mechanizm. Kiedyś będzie tak, a, za niedługo, że, że uwolnię tych wszystkich villagerów i niech sobie latają tak a, porządnie sami swoi. Że, że będą wolni i żebym zrobił tak, żeby to całe miasto było bezpieczne właśnie. Co mnie też bardzo interesuje. A ile, ile pochodni. Jak właśnie rozświetlić to, to miasto, żeby, żeby miało sens. Dobra, chyba straciłem dość, dość dużo właśnie tych. Straciłem dość chyba właśnie dużo tych, a właśnie, jak to się nazywa? E, dochodów. Hm, powiedzmy, że to są dochody. Bo sobie nic nie, nie regenerowałem. No tak. Nie, nie zostają wsy-, wsyśnięte właśnie. W tym jest właśnie problem. Mnóstwo żelaza. Mnóstwo.
Okropna ilość żelaza. Jak to się po prostu... Jak to się dzieje? Różyczki. Nie wiem, w sumie róż może, mogę zostać w ten sposób. A tutaj dirt, żelazo. Szczerze, to ja wezmę wszystko z, z tej strony w tę stronę. I coś chciałem zrobić. To zrobię w ten sposób. I tu będzie żelazo. No, zaczęło padać znowu. Pora iść spać. Pora iść spać. <laughs> Dobra. Leci kolejny. Różyczki. Gdzie ja bym schował te różyczki? Tu są róże już spakowane. Tu jest żelazo i to jest dirt. Dirt muszę schować. Nie, nie otwierać i w pomarańczowym będzie więcej różyczek. Czyli tu idzie do inwentory w ten sposób, to idzie tak i to idzie tak, dobra. Tam kolejny żółw jest. Nie, wydaje mi się, wydawało mi się, że to jest żółw. No tak naprawdę nie było żółwia. Dobra. Tak, kolejny leci. Mnóstwo żelaza. Nie. Trzeba być stanowczym. Au. Au. Podał się. Nie, no, przebacz. Koniec z tobą. Dobra, ile mi tam zostało? O, w sumie dużo. Pyk, pyk, pyk. Kolejny leci.
A tu... Tak, jeszcze tu będę potrzebował. To i to. I to. W sumie tego już nie, nie mogę potrzebować, bo jest dużo tych róż. Jeszcze to są róże i to są róże. No to potrzebuję czarne. Na róże. Duże róże. Są tu jakieś róże? Nawet dużo. To kolejny shulker pełny róż. Nie chciałem tego podnieść. Tyle żelaza w całym mieście. Nie widziałeś tego jeszcze, popatrz. Pyk, pyk, pyk. I żelazo do żelaza. Naprawdę tyle mam tego żelaza, że... Mogę sprzedawać żelazo villagerom za emeraldy? Co ty robisz? Do spania. Dobra. I czysto. Potrzebuję właśnie zrobienia jakiegoś scentralizowanego właśnie miejsca na na wszystko. Tyle mam żelaza. Patrz, kolejny leci. A te drzewa mi jakoś rosnąć nie chcą. Z jakiegoś tam śmiesznego powodu. Dobra, a na kompost potrzebuję chyba. Będę jeszcze potrzebował jeszcze jedną wielką skrzynię. Tak, trochę żelaza mam. Trochę. Trochę. Dobra, jeszcze mam dirt, ros, ros, ros. Nie no, w sumie tyle, tyle żelaza aż nie miałem. Także jest spoko. No. Róże, róże, róże. Potrzebuję jednego hoppera i dwie skrzynie. Czyli redstone, jednego hoppera i dwie skrzynie. Dodatkowe. Ciekawe, czy ta maszyna nadal nie tam stoi. Ta, stoi.
Ona mi tu robi bone meala, także pyk. Muszę się tam wspiąć. Boże, jakie to żałosne. Pyk. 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 Dobra. Kryzys zażegnany. A, róże, róże, róże. Teoretycznie z kolejnym hopperem chyba mógłbym zrobić bardziej to efektywne, czy nie? Nie wiem. Nie znam się, nie zależy mi. Różyczki. Sandstone, magenta, dirty, różyczki. No i się produkuje. Puste, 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 puste. Dobra. No wszystko, co potrzebuję. Dobra. A to będzie się programować. Wezmę zimniora. A, trzy staki. Ta. Kontrolę. Sobie uzupełnimy durability. Jestem pod wrażeniem, że nadal mam sześćdziesiąt F P S-ów. O. Szczerze potrzebuję w ten sposób. Będę potrzebował jeszcze jeden taki na... No właśnie, exp. No, dobra, dobra, już koniec. No. Dobra. Eee, dirt, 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 lecimy. Mam beacon, mam płacenie do beacona, lecimy w... Lecimy na konstrukcję.
Ale to jest pożyteczne. Dobra, teoretycznie wszystko będzie tutaj tak robione. Tu o. Czyli to wszystko będzie musiało być zniszczone, czyli zbuduję sobie beacon gdzieś tutaj w tej okolicy i powinno mieć wystarczająco zasięgu na wszystko to, co potrzebuję. Okej, jeszcze parę poziomów więcej. Może bym kolejnego Withera po prostu zabił kiedyś. Za niedługo. Żeby miał właśnie. Bo nigdy nie jest wystarczająco tych beaconów. Czemu to jest tak zrobione? A... Dobra. Czy jest zbudowałem? Nie, źle to zbudowałem. Tak, jedna strona jest chyba dłuższa od drugiej. Nie ta strona jest dłuższa od tej. No i w ten oto sposób. Zakończone. Haste tu. No i można nawalać bloki. Zaraz po tym, jak się prześpię. A może przed. Ziu. Ziu, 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 ziu. To będzie naprawdę masywna plantacja. Będę, będę musiał to jakieś logistycznie zrobić porządnie, żeby ten bambus leciał tam, gdzie powinien. No i koniec, kropka. Dobra. Ty, trzeba spać.
Właśnie z jedną, a jedna z najlepszych rzeczy jest taka, że bambus rośnie jak naj-, e, jest najszybszy, jeżeli chodzi o rośnięcie. Także to będzie dosyć pożyteczne na tą właśnie farmę. Myślałem o kaktusach, ale one strasz-, strasznie wolno rosną. I jeżeli chodzi o farmę kaktusową, to ona nie jest aż tak wydajna jak bambus. Bambus ma sto procent, a kaktusy tylko mają jakieś tam, nie wiem, osiemdziesiąt procent to jest najlepsza farma, jaka może być. Taka dość praktyczna, bez żadnych tych takich magicznych rzeczy. Dobra, skoro mam tego haste'a tutaj, to w sumie mogę wszystko na dirta zamienić, także to nie będzie problem nawet w sumie. Strasznie dużo węgla tu jest. Ten nowy generator właśnie, który, który wyszedł z częścią Clifton, e, Cliff, Cliffs and Cliffs, Cliffs and coś i coś. Że zmienili generator i wszystko inaczej się generuje, także polecam ustawienie generatora map na Large Biomes, wielkie biomy, bo to jest o wiele lepsze niż, niż ten normalny generator. Te biomy są po prostu za małe i po prostu nie da się zobaczyć tego, tej magii, która, która może być przez ten nowy generator. Dobra, zaokrągliłem tutaj tą przestrzeń, żeby nie było. I teraz tutaj. Strasznie mi się podoba uh, Large Biome, Biomes. Jest o wiele ładniejszy niż normalny generator. Te biomy mają właśnie sens, inaczej nie mają sensu. Bez Large Biomes, bo, bo te biomy są po prostu za blisko siebie. Są za małe i za blisko siebie, to po prostu nie widać, jakie one, jak ładne, jakie ładne one po prostu mogą być. Dobra, już prawie koniec tutaj z tą częścią. Chyba to też będę musiał zamulić tu wszystko.
Będę naprawdę musiał mieć więcej shul-, shulkerów tutaj położonych. Jakie, jak to ma być taki zamiar robienia takich rzeczy, to naprawdę muszę mieć więcej tych shulkerów. Strasznie duża ta plantacja wyjdzie w takim razie. Nadal sobie mam myśli o tym, żeby jakby zbudować ten, ten reaktor nuklearny tutaj. Ale to będzie to śmiesznie wyglądać, jakby e, reaktor był zbudowa-, zbudowany przy właśnie... Był zbudowany przy... przy zamku. Staro, staroświeckim. Staroświeckim? Nie wiem, czy to tak się da. Nie wiem, czy to jest gramatycznie poprawne. Staroświecki. Co w ogóle znaczy staroświecki? Nie wiem. Muszę zob- zobaczyć jeszcze raz, co to oznacza. Nie wiem, czy to mi się opłaca to wszystko? Zrobić płaskie? Nie, bo wtedy będę widział tutaj ten biom. Naprawdę nie chcę go widzieć. Tutaj jakieś drzewa może posadzę. Lepiej to będzie wyglądało w taki sposób. Dobra, ma więcej sensu w ten sposób. Znaczy dziwnie wygląda. Dobra. Na razie może zostać tak jak jest. Może tutaj głębiej się jeszcze trochę, może nie, nie wiem. Woda. Już nie ma wody. Pyk, pyk, pyk. I w ten sposób. Okej, czyli no, nadal jestem na... Nadal jestem zawieszony na tym, czy, czy budować to ten reaktor, czy nie. Może w tym reaktorze jakoś tą farmę zrobię porządnie? Nie wiem. Ups. Szelesty. Dobra, e, chcę włączyć tryb kamery latającej i zobaczyć, co tu można zbudować.
Bo tu jest mój dom, tutaj będzie taki lasek, natura. Także tu nuklearnego reaktora nie chcę zrobić. Tutaj jest taki basen. Może tutaj go zrobię? Będzie wyglądał... No. <laughs> Tutaj moje... Chyba chciałem to wszystko tutaj usunąć. Ciekawe, ile tutaj mi zajęło usuwanie tego wszystkiego. Może właśnie jak tutaj usunę to. Może tutaj zamek tutaj się postawię. Postawię. O nie, to jest bagno. Nienawidzę bagien. A... No to to... Może będzie szansa na zbudowanie tego reaktora tutaj. W tym kląsku. Albo zamek. Gdzie jest ten zamek? Gdzie chcę go? Jeżeli tu ustawię zamek, to on będzie... Jak on zrobiony? Tutaj może... Nie, to będzie śnieg. Zniszczyli to wszystko po prostu od góry, od, od góry do dołu. Hmm, tutaj kanion. No, chciałem zobaczyć, jak to wygląda tam, ale chyba tam zasięgu nie mam. Tak. No. Tutaj mam farmę. Może tutaj zrobię ten reaktor. Albo tą farmę. Albo tutaj reaktor i tą farmę. Ale to jest za blisko mojego domu. Ja chcę wszystko, żeby było tak blisko, blisko. Może tu zbuduję farmę. O! Nie. To raczej nie pasuje tutaj. To jest ładny lasek taki. Nie ma miejsca na takie rzeczy. To jest tama. Może jakbym to wyrównał wszystko razem. I to bym jakąś farmę zrobił w sumie też. Jak to się robi? Tak, tutaj wzit. I to bym miał... Jak, jak, jak to jest na wysokość? Gdzie ja chcę to wyrównywać? To raczej nie ma tutaj sprawy. Co, jak, gdzie będzie wyrównane. To jest naprawdę dużo do pomyślenia. Bo chcę zrobić tą, tą właśnie farmę, a może tu na, na dachu tego budynku zrobię tą farmę. I tu zrobię ścieżkę, wychodzi, wychodzić do niej i będzie tu taki taras. I logistyka będzie wszystko zbierać do... Bo co, co to naprawdę jest? Tu jest a, parę domków, na wieśniaki. Tu może jeszcze zrobię jakiś rządek. A, Pałac Kultury może zbuduję tutaj.
Bo nie wiem, co naprawdę. Nie, raczej Pałac Kultury najpierw chcę go zbudować, a później uwolnić te wieśniaki. Tak, bo to, to jest, to naprawdę jest, naprawdę muszę uważać z miejscem, bo tu miejsca dużo nie ma. Ja potrzebuję dużo miejsca na farmę. No to jedyne na co wychodzi, to wychodzi na to, że chyba czas się... Tak? Czas się zatrzymuje, jak jestem na freecamie? Nie. Albo i tak? Naprawdę nie wiem. A mody... O, movement options. Horizontal speed. Collisions. Notifications. Freeze player. Visual in perspective. Nie wiem. Nieważne. E, niech sobie tu stoją. Nie interesuje mnie to. E, czyli tu będzie... Nie, to zrobimy jakiś, jakiś super interesujący design, gdzie to będzie farma. Ale to jest fajne. Gdzie to będzie farma. I koło tej farmy będzie o, jakiś tam reaktor. Modernistyczny. No patrz, oni tam stoją i się patrzą. Nie patrzą się wieśniaki. Gdzie one są? Oni, oni sobie stamtąd idą, czy co? Nie, to zwiesili się jak komputer. No, a czyli to wszystko będzie tak spłaszczone. To mnie trochę boli. To jest, to jest podwyższenie. Może jakby tego podwyższenia nie było, to byłoby bardziej ciekawie. No cóż, takie jest życie. A wezmę to, posadzę trochę trawy na to, żeby to wyglądało sensem. Może jakieś krzaczory posadzę, jakieś drzewa, żeby to też miało sens, bo trochę boli ustawienie wszystkiego, tak o. Tak, zrobimy hybrydę. Będzie farma i będzie też... E, może ten reaktor jednak nie? Bo muszę się skupić na jednej stronie tego wszystkiego. Z jednej strony z jednej strony jest tak, że, że są kaktusy i te kaktusy by, ta farma kaktusów ładnie, ładnie wygląda właśnie z perspektywy tych kominów, ale z drugiej perspektywy będę mieszał, mieszał właśnie paliwo do pieców. Teoretycznie można palić kaktusami, ale lepiej jest, lepiej jest już tym bambusem. Tak. No, dobra. Jak na razie tyle. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się. Cześć.